Piotr Pagieła, kłaniam się i witam moich gości. Doktor Tomasz Słupik, politolog, Uniwersytet Śląski. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, panie redaktorze, i dobry wieczór państwu.
Zbigniew Przybyłka, Klub Jagielloński Katowice. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Zapomnieliśmy już o, o sylwestrowo-noworocznych szaleństwach pewnie. Zapomnieli panowie już? Czy jeszcze, czy jeszcze pamiętają?
Trochę mnie jeszcze trzyma. Nie wiem jak państwo.
Jeszcze?
Znaczy ja, ja, ja już skutecznie zapomniałem.
Ale
<laughs> Już dzisiaj pierwszy nie tyle dzień w pracy, ale musiałem się pojawić na uczelni na chwilę.
<laughs> drodzy panowie, no to w takim razie, skoro sylwestrowe szaleństwa za nami, no to pierwszy dzień stycznia przyniósł początek naszej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej. Polska wcześniej sprawowała taką prezydencję w drugiej połowie dwa tysiące jedenastego roku. A hasło, czy motto polskiej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej brzmi tak: bezpieczeństwo Europo. Panie doktorze, wiadomo, że w tej chwili to chyba y, najważniejszy temat y, poruszany przez wszystkich, biorąc pod uwagę to, co dzieje się na Bliskim Wschodzie i to, co dzieje się za naszą wschodnią granicą.
Tak, no hasło nieprzypadkowe, tam to bezpieczeństwo, którym pan redaktor, czy w tym motcie słowo bezpieczeństwo, ono jest też wielowymiarowe. Oczywiście w, na pierwszym planie jest to bezpieczeństwo związane z wojną w Ukrainie e, i tym, co prawdopodobnie nas czeka, czyli negocjacjami pomiędzy Rosją a Ukrainą. Zobaczymy, w jakim kształcie i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Natomiast no tutaj oczywiście ważną zmienną jest objęcie prezydentury przez Donalda Trumpa dwudziestego stycznia. Od Trumpa, jego administracji decyzji będzie dużo zależało, ale to bezpieczeństwo jest również bezpie- bezpieczeństwem energetycznym, o którym już rozmawiamy bardzo, bardzo długo, czy Unia rozmawia bardzo długo, ale tam też jest ważna sprawa dotycząca chociażby produkcji, czy to pocisków, czy, czy, czy uzbrojenia, czy szerzej formowania może nie armii europejskiej, bo tego jest bardzo daleko, czy do tego jest bardzo daleko, ale właśnie kwestii związanych z obronnością, no bo jak wiemy, tutaj Europa ma duże zaległości do nadrobienia.
Ale to także bezpieczeństwo między innymi żywnościowe i zdrowotne, bo i takie są priorytety. Zbigniew Przybyłka, Klub Jagielloński w Katowicach. To ja zapytam przewrotnie, po tym półroczu, które za nami, czeka nas teraz sprzątanie po tym, przynajmniej to wizerunkowe sprzątanie po tym, co zrobił Orban i co zrobiły Węgry?
Myślę, że wszyscy przeceniamy troszkę znaczenie prezydencji. Jest to relikt z początków integracji europejskiej jeszcze z lat pięćdziesiątych, kiedy w Unii było sześć państw członkowskich, czy raczej wspólnotach europejskich, bo wtedy tak się to nazywało. I też jako y, Sobie sprawdzałem dokumenty związane z obecną prezydencją, pozwoliłem sobie też wejść na stronę samej Rady Unii Europejskiej i tam reklamują, że prezydencja jest ważna, ponieważ można ją porównać do Erasmusa dla krajów europejskich. No więc jeżeli w ten sposób sama Rada Unii Europejskiej reklamuje swoją ważność jako Erasmusa dla, dla krajów Unii Europejskich, no to chyba widzimy, że mamy troszkę problem ze, ze zdefiniowaniem wagi tego, e, tego wydarzenia. I też dodam, że też sama strona polska, obecny rząd wydaje się być, pochodzi, podchodzi z mniejszym entuzjazmem do tego. No warto zauważyć na przykład, że rząd PiS przeznaczył, czy chciał przeznaczyć na prezydencję miliard trzysta milionów złotych. Obecny rząd to obciął do około pół miliarda złotych, więc widzimy, że mniejszą wagę przynajmniej finansową do tego przykłada. Także z innych powodów, no z takich, że prezydencja została okrojona przecież o przewodnictwo nad Radą Europejską, inną instytucją. Z tego powodu, że dla kluczowej konfiguracji Rady Unii Europejskiej, czyli dla spraw zagranicznych, przewodniczy Radzie nie, nie państwo sprawujące prezydencję, tylko wysoki przedstawiciel do spraw zagranicznych, sprawia, że w tych najbardziej interesujących nas obszarach wpływ, wpływ Polski może być mniejszy, niż byśmy chcieli.
Ale czy iluzoryczny, panie doktorze?
Znaczy ja nie powiedziałbym, że iluzoryczny, bo warto porównać. Akurat prezydencja węgierska na tle innych prezydencji no była taką po pierwsze kontrowersyjną i tutaj chociażby spotkania z Putinem czy przywódcą Chin, jakby Orbana bez konsultacji wewnątrz tej formuły międzyrządowej, ale też i przecież z Ursulą von der Leyen, czy tej formułą właśnie powiedzielibyśmy quasi-federalną Unii Europejskiej, to jedno, ale przeczytałem, że Belgowie i Hiszpanie, chyba Belgowie byli ostatni lub Hiszpanie, to wybaczą Państwo, jeżeli tutaj nie podaję tego precyzyjnie, byli w stanie doprowadzić do wynegocjowania pięćdziesięciu kilku aktów prawnych ważnych dla Unii. Dla porównania Węgrzy tylko cztery, więc ktoś to nawet nie złośliwie, co obrazowo określił, że to była najbardziej leniwa prezydencja w ostatnim czasie. Natomiast kontekst w Europie jest taki, że po pierwsze w Niemczech mamy przyspieszone wybory, a po drugie Francja ma wielkie problemy związane z tymi przyspieszonymi wyborami i kolejnymi rządami, które powstają, ale też ma poważne problemy z kryzysem budżetowym i z poziomem zadłużenia, więc nawet wczoraj czytałem w jednej z gazet, to był przedruk z jednej z hiszpańskich gazet, gdzie właśnie ta hiszpańska gazeta specjalizująca się w relacjach międzynarodowych mówi o tym, że ten ciężar przywództwa w, przywództwa w tym momencie w pewnym sensie spoczywa na Polsce, a doświadczenie Donalda Tuska jest tutaj absolutnie unikalne jako przewodniczącego Rady, więc myślę, w tym niespokojnym czasie to jest ważne i ta prezydencja nie do końca jest iluzoryczna, choć z panem tutaj redaktorem się zgodzę, że rzeczywiście jej usytuowanie ustrojowe sięga jeszcze rzeczywiście jeszcze Europejskiej Wspólnoty Węgla i Stali, czy tam e, wspólnot europejskich po traktacie rzymskim, ale tak jak już wspomniałem, na pewno jest to czas ważny, jest to czas dużych wyzwań i wcale, tak jak już Wcześniej o tym mówiłem, nie jest to iluzoryczne. Polska ma ważną rolę do odegrania i mówi się, że Polska w tej chwili, jeżeli chodzi o kwestie gospodarcze, też właściwie jest w czubie Europy i Niemcy, i Francuzi są gdzieś tam na granicy recesji czy, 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 czy wręcz kryzysu gospodarczego.
Wywołał pan, panie doktorze, Francję, to ja zacytuję Le Monde. Napisał tak: polska prezydencja w Unii Europejskiej może stać się zakładnikiem kampanii wyborczej Tuska, no bo w Polsce w czasie naszej prezydencji będą wybory prezydenckie.
Zgadza się. Chciałbym tylko mała ad vocem do słów pana doktora. Chciałbym troszkę w cudzysłowie pobronić Węgier. Po pierwsze, chyba tych legislacji było osiem, a nie cztery, ale bez wątpienia mniej niż tych dwóch poprzednich krajów. Ale to, że na tle trójki to jest porównywane, jest nie bez powodu, ponieważ to jest kolejną innowacją, osłabieniem pozycji samodzielnej prezydencji, jest to, że obecnie występuje w tak zwanym układzie trio. Polska na przykład jest spakietowana z Danią i Cyprem. Oni muszą wspólną agendę wypracować. I to też ogranicza, oczywiście ta wspólna agenda tej trójki jest także z kolei podczepiona pod ogólną strategię Rady. Więc tutaj Węgry, będąc przy okazji na końcówce cyklu instytucjonalnego Unii Europejskiej, czyli kiedy się zakończyła swoją kadencję poprzednia Komisja Europejska i tak dalej, no może miały mniejsze możliwości chwalenia się osiągniętymi legislacjami. A przechodząc do pana pytania, no tak, oczywiście tutaj Polsce, rządowi polskiemu będzie zależało na tym, żeby na przykład i takie możliwości prezydenta daje, żeby pewne, pewne agendy, pewne tematy, które byłyby niewygodne kampanijnie, czyli na przykład kwestie polityki klimatycznej, kwestie polityki energetycznej, czy tych wszystkich wyrzeczeń, które Unia oczekuje od swoich obywateli, żeby zepchnąć możliwie jak najlepiej oczywiście poza, poza maj, poza wybory prezydenckie. I to, taka możliwość, taką możliwość właśnie prezydencja daje i, i zobaczymy, czy zobaczymy, czy rząd Donalda Tuska zręcznie postara się ominąć te miny, które oczywiście byłyby wykorzystane przez jego rywali politycznych.
A na razie rząd Donalda Tuska zręcznie nie przygotuje i nie przygotował szczytu Unii Europejskiej na początek prezydencji, właśnie chyba po to, żeby Andrzej Duda nie mógł przewodniczyć temu szczytowi, panie doktorze.
Tak, to prawda. No my znamy to od czasu chociażby Lecha Kaczyńskiego jako prezydenta, kiedy to wtedy też właśnie Donald Tusk był premierem.
Słynna walka o krzesło.
Tak, słynna walka o krzesła i, i to też jest problem nie zawsze instytucjonalnie i powiedzmy traktatowo rzeczywiście Unia to precyzuje, ale ja tu też małe ad vocem a propos Węgier, no wiemy, jak wygląda sytuacja na Węgrzech i wiemy, że Węgry, zresztą wczoraj bodajże w Die Zeit jeden z publicystów nawoływał do tego, żeby uderzyć i to dość mocno i można powiedzieć dotkliwie w Węgry, znaczy po pierwsze je izolować, a po drugie ograniczyć środki europejskie po tym, co stało się między innymi w związku z Romanowskim, ale nie tylko. No a po drugie, myślę, że wychodząc poza te ramy ustrojowe, traktatowe Unii Europejskiej, rzeczywiście Donald Tusk i Polska ma dużą rolę do odegrania. Ja myślę, że w dwóch aspektach, znaczy pierwszy to jest kwestia migrantów. Tutaj C D U C S U wczoraj w C D U C S U dość radykalne propozycje złożyło w tej materii. Myślę, że tutaj jest po drodze Donaldowi Tuskowi. A kwestia Zielonego Ładu, coraz głośniej prawica europejska, w tym właśnie C D U C S U, które wygrają, wiele na to wskazuje, wybory w Niemczech, mówią o tym, żeby chociażby przesunąć termin kończący produkcję samochodów spalinowych poza dwa tysiące trzydziesty piąty rok. Więc tutaj jakby zbieżności jest sporo, a wiemy, że Niemcy, mimo że w tej chwili osłabione gospodarczo, ciągle są no, w końcu najważniejszym krajem Unii Europejskiej.
I tu stawiamy kropkę w tym wątku naszej dyskusji. Drodzy panowie, rosyjski gigant energetyczny Gazprom ogłosił w środę zakończenie eksportu gazu do Europy przez terytorium Ukrainy. To się wiąże z tym, że Ukraina zapowiedziała i zrealizowała zakręcenie kurków z gazem dla Słowacji. To wywołało polityczną burzę. Robert Fico, premier Słowacji, określił to jako sabotaż Zełenskiego. Panie Zbigniewie, skoro było od dawna wiadomo, no to o co ta burza?
No, zauważmy pewną schizofreniczność tej sytuacji, że ta pełnoskalowa wojna jest już od, od trzech lat właściwie, a ten gaz ciągle płynął, realizując już istniejące kontrakty, płynął przez z Rosji, przez Ukrainę na Słowację i do innych krajów europejskich, bo to nie tylko o Słowację chodzi.
A Słowacja z tego czerpała spore korzyści.
No tak, po pierwsze miała ten gaz taniej, po drugie korzystała z opłat tranzytowych, co dla tak małego kraju jak Słowacja oczywiście jest niebagatelnym wsparciem dla budżetu. No, widzimy, że nie wszystkie kraje europejskie, nawet w naszej części Europy, które wydawałoby się, że mogły być bardziej wrażliwe na kwestie Rosji i Ukrainy, nie wszystkie podzielają punkt widzenia Polski na przykład. No, w przypadku Słowaków to, co można w to uwierzyć, ale jest, istnieje dosyć pozytywny sentyment do Rosji. Jako historyk pozwolę sobie choćby wskazać, że w, o ile w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku to Stalin pozwolił wykrwawić się powstaniu warszawskiemu, to wspomógł na jesieni tego samego roku powstanie narodowe słowackie, więc pewne sentymenty w dużej części społeczeństwa słowackiego istnieją, pozytywne do Rosji i premier Fico też na tym gra, oprócz oczywiście tych twardych interesów ekonomicznych, które za tym stoją.
I grozi na przykład zakręceniem kurka, w cudzysłowie, z prądem.
Wyłączenie światła, można powiedzieć.
Dokładnie tak. A Wołodymyr Zełenski mówi, że Robert Fico otwiera drugi front energetyczny przeciwko Ukrainie, panie doktorze.
Tu jest też dużo retoryki, ale rzeczywiście tak pragmatycznie czy praktycznie na to spoglądając, to ja jakby zgodzę się z tym, o czym pan redaktor wspomniał. O tym było z góry wiadomo. Wiemy, że Austriacy też jakby już nie kupują rosyjskiego gazu. Tutaj jakby są dwa kraje zainteresowane wydatnie i to nawet widać w polityce zarówno Roberta Fico, jak i Viktora Orbana, to znaczy one są mocno uzależnione od rosyjskiego gazu, ale to nie jest też tak, że te kraje tego rosyjskiego gazu nie będą kupować, będą je kupowały tym okrężną drogą przez Morze Czarne i ten gaz będzie płynął zarówno do Słowacji, jak i do Węgier i to jest tak, dokładnie tak, będzie droższy, no ale to się odbije też na notowaniach polityków, bo jeżeli um, ludzie przez pryzmat kieszeni będą patrzyli, no to na pewno e, to się odbije na notowaniach Roberta Fico, ale Robert Fico był ostatnio w Moskwie, więc i Orban i Fico realizują taką, no nazwijmy to, czy robią krecią robotę w Unii Europejskiej, kiedy jest jednolity front antyputinowski, antyrosyjski, oni po prostu się fotografują na Kremlu, legitymizując Władimira Putina i w pewnym sensie e, kwestionując czy podważając tą jedność europejską, a przy okazji tam są interesy, interesiki związane z handlem, z tranzytowymi opłatami, no i z tym, że chociażby mniej Słowacy, ale bardziej Węgrzy mają podpisane umowy dotyczące elektrowni atomowych z Rosją, która im tak naprawdę te ich urządzenia czy instalacje atomowe serwisuje, kontroluje i tak dalej, i tak dalej, więc tych dwóch polityków, oprócz tego, że grają na prorosyjskich sentymentach obu społeczeństw, no wiążą bardzo poważne, istotne interesy z Rosją, ale tak jak mówię, no to uderza w samą Unię Europejską i w ten jednolity front antyrosyjski, antyputinowski, no, który w tym roku może przynieść pierwsze efekty.
Ale będzie droższy.
Widzimy, że rosyjska gospodarka zaczyna się dość e, poważnie chwiać w swoich podstawach, między innymi wskaźnik inflacji jest bardzo wysoki.
Donald?
Przypomnę dla jasności, że także kanclerz Scholz może nie pojechał do Moskwy, ale telefonował, rozmawiał telefonicznie z Putinem, też nie proszony przez nikogo, jeżeli chodzi o wspólnotę europejską.
To ja chciałbym o Polskę w tym całym układzie energetyczno-gazowym zapytać, bo Donald Tusk powiedział, że jeżeli Robert Fico wyłączy prąd Ukrainie, no to my jesteśmy w stanie wspomagać choćby przez te interkonektory, tak to się fachowo nazywa, panie Zbigniewie.
Tak, podobno strona polska tutaj deklaruje możliwość zwiększenia tych mocy przesyłowych.
Nawet niepodobno deklaruje, tylko
No nawet, nawet na pewno oczywiście. No tak, tutaj pamiętamy jednak, że, że pewien nieprzychylne, nieprzychylne głosy wobec Ukrainy także w Polsce istnieją i co więcej wykazują pewną tendencję rosnącą, więc, więc zapewne to większe obciążenie polskiej sieci może być rozgrywane właśnie wewnątrz politycznie w Polsce jako przykład znowu tej uległości Ukrainie, czy spełniania wszelkich jej zachcianek. Oczywiście tutaj jakby wchodząc w retorykę przeciwników współpracy z Ukrainą. Więc nie jest to kwestia tylko techniczna, ale także kwestia polityczna, pewnej politycznej woli i kalkulacji, zwłaszcza w roku wyborczym, o czym mówiliśmy.
Natomiast jeszcze warto dodać, ten gaz, przepraszam, ten prąd jest, czy energia elektryczna jest bardzo droga, dlatego że my mamy jeden z najdroższych, jedną z najwyższych cen energii elektrycznej, a dwa, że my ją produkujemy z węgla, w związku z tym prowadzimy, czy bardzo wysokie ponosimy tutaj koszty związane z tymi opłatami klimatycznymi. Tam bodajże sześćdziesiąt procent energii w Polsce to jest opłata klimatyczna, więc z tej perspektywy ten prąd byłby drogi. Tam Donald Tusk próbuje negocjować właśnie, że powinniśmy zostać w przypadku akurat tego dokładnie tak zwolnieni z tej opłaty klimatycznej i wtedy rzeczywiście ten gaz byłby, przepraszam, ta energia elektryczna byłaby atrakcyjna dla Ukrainy, ale poza tym Rumuni też mogą dostarczać prąd Ukrainie, więc Polska nie jest tutaj jedynym krajem.
Odciążeni. Krótko zapytam na koniec, bo czas nam się kończy. Czy waszym zdaniem zapowiedź Roberta Ficy o odcięciu prądu jest realna, panie Zbigniewie? Czy to się stanie? Bo decyzja ma zapaść w przyszłym tygodniu.
To jest różnica, czy jest realna, czy się stanie. Zapowiedź jest realna, ale czy, czy się stanie, to wcale nie jest oczywiste. Jest to, jesteśmy w fazie pewnej gry politycznej. Robert Fico, no, będąc małym krajem, musi stosować ostrą retorykę, żeby jakoś swoje te karty, ma, które ma w ręku, wydawały mu się większe.
Byleby tylko nie przelicytował.
No, jest dosyć doświadczonym politykiem, zręcznym politykiem, więc, więc może mu się coś uda ugrać. Jeżeli nie ze strony Ukrainy, to może ze strony Unii Europejskiej jakiś kompromisik malutki uda się wytargować. Może nie.
Na pewno. Mhm. Na pewno wysoko licytuje, moim zdaniem nie ma takiego zagrożenia, ale też dodajmy, że Fico obok Orbana to są najbardziej radykalni, populistyczni politycy. Za Fico jeszcze ciągną się te skandale związane między innymi ze śmiercią mm, słowackich dziennikarzy. Przypominam, dlatego upadł rząd Fico na Słowacji, nastąpiła tam zmiana władzy, wybór e, Gaszparowej na prezydenta i wiele innych kwestii, więc Fico musi bardzo, bardzo uważać, bo jeżeli Die Zeit, a w związku z wyborami to nie jest przypadkowy artykuł, nawołuje do zaostrzenia kursu wobec Orbana, więc Unia Europejska tak samo wobec małej, zresztą Węgry nie są wcale <laughs> wiele większe, wobec małej Słowacji też może zaostrzyć kurs, więc stąpa po bardzo, można by powiedzieć, tutaj cienkim lodzie.
I stawiamy kropkę. Doktor Tomasz Słupik, politolog z Uniwersytetu Śląskiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu.
Zbigniew Przybyłka, Klub Jagielloński w Katowicach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Życzę Państwu spokojnej soboty, udanej niedzieli. Poniedziałek też wolny od pracy, a my spotykamy się za tydzień o stałej porze.
Radio Katowice.